Mamy Citroen C3 Picasso i pokażę Wam, jak usunąć inspekcję olejową. Tutaj sobie tym przyciskiem wybieramy, przytrzymujemy i wyłączamy zapłon i włączamy. Teraz zaczyna się odliczanie od 10 do 0. Jak to zejdzie, wyzeruje się licznik, który został 4400 do wymiany oleju. 0. Odpuszczamy. Wyłączamy zapłon, włączamy. Sprawdzamy sobie i mamy za 30 tysięcy kilometrów kolejną wymianę olejową. W ten sposób to się usuwa. To taki krótki film instruktażowy. Więcej ciekawych rzeczy na kanale Motowizja TM lub na Instagramie Motowizja TM. I na tyle. Jesteś ciekawy innych rzeczy, zostaw subskrypcję, komentarz, lajka i czekaj na kolejne filmy. Cześć!